Kto ma szansę? Ten, bo czasami zadają mi osoby pytanie, ten, który rezonuje ze słowami jesteśmy gwiezdną rodziną, tak? Mamy pochodzenie z gwiazd, albo że trzeba się obudzić, bo to takie ważne, obudzić do tego, kim ja jestem, odzyskać siebie w pełni. Jeśli czuję, że tak, no przecież ja chcę wiedzieć, kim jestem, skoro już tyle lat tu jestem na tej ziemi i nic nie gra, to ja chcę wiedzieć, czy może ja mam coś z tym wspólnego. Tak? Jeśli ktoś załapie, tak, ja chcę się obudzić, a żeńskość ma taką teraz ważną rolę, wszystko zależy od żeńskości, bo ona została zduszona przez tysiące lat, czyli intuicja, moc, kreacja, jedność, miłość, delikatność. To tak, to wtedy podążycie za tym. I jest taka osoba pewne, że wtedy zacznie coś z sobą robić, zacznie siebie poznawać, jakieś proste ćwiczenia, takie jak ja chociażby tu podpowiadam, zrobi. Przejdzie te kilka prac Heraklesa, jest takich 12 prac Heraklesa, związanych ze znakami zodiaku. Też dzisiaj troszeczkę w tej drugiej części o tym powiem, bo mamy niezwykły czas, czas lipiec. Lipiec to są, jak tutaj zapowiadałam, są to psie dni od przesilenia wiosennego, letniego do 23 lipca, czyli mamy ten niezwykły czas. Jest czas, który tak naprawdę się zbiega z wiedzą z różnych kanałów. Jeśli chodzi o astrologię, jest to, pod jakim jesteśmy znakiem teraz, wszyscy rak. Nie tylko ten, kto się urodził. Wszyscy przechodzimy, tak? Raka. Rak jest związany z jakim narządem? W ciele? Sercem. Sercem. I to będę wyjaśniała potem dlaczego. Następnie psie dni. Psie dni. Jest taka konstelacja psa, który też tu pokażemy. I sercem tej konstelacji psa jest Syriusz. Syriusz. Czyli mamy wielkie wspomaganie od Syriusza. Jest to światło fioletowe. Z czego powstaje światło fioletowe?
Czerwony, niebieski.
Tak, ja tak zamierzałam się ubrać, czerwony, niebieski, ale zdjęłam czerwoną marynarkę, bo mi było gorąco. Z tego połączenia nieba i ziemi, on i ona, kiedy się łączą, jest fiolet, jest święte zaślubiny, mamy energię fioletu Syriusza do dyspozycji, zwłaszcza do 23 lipca, a szczególnie tu będziemy 22, 23 też na warsztatach kąpać się w świetle fioletowym. I co mówi nam filozofia wschodu o kole żywiołów? Że lato jest związane z czym? Z sercem, z krążeniem i sercem.
Sercem.
Czyli mamy wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że ten czas lata związany jest z sercem, które zostało mocno podeptane i czasami słyszymy, no patrz sercem, wejdź w serce, podejmij decyzję. A jak mamy to zrobić, jak mamy tu coś takiego jak pancerną szybę? Kto pracuje sercem i chce się tam przebić, to wie. To wie. Jak ja wiele lat temu wchodziłam do serca, do komnaty serca, według ćwiczeń, co Melchizedek podawał w przestrzeni serca, schodziłam w głąb, w głąb, w głąb, czyli przechodziłam przez ten z trzeciego wymiaru i widzę mur. Co w takim przypadku trzeba zrobić? Widzę mur, opór. Co?
Rozpuścić.
Jak?
Pokochać.
Jak?
Miłością.
Jak?
Miłością.
Co to znaczy miłość? No tak. I mówi się, dobrze, że to mówisz, generalnie się mówi miłością, ale ludzie nie wiedzą, co to jest miłość, naprawdę.
Tydzień temu to zrobiłam.
Usiadłam i zaczęłam siebie miłować. Siebie miłować. Weszłam w stan uczucia najgłębszego do siebie. Do siebie. I mur rozpłynął się. I to jest tajemnica budzenia. Żadne walki, bunty i psioczenie na to, co nam wcześniej zrobili. Tak? Ja tu teraz pokażę tym chłopom, zdominowali nas, zgwałcili i tak dalej. Nie tędy droga. Plejadianie nam podpowiadają. Nie jedna cywilizacja galaktyczna padła przez wojnę.
I my tutaj przychodząc z Syriusza, bo tam zostaliśmy stworzeni właśnie z sylwetką, ciałem, zostaliśmy przygotowani do życia na ziemi. Wiedzieliśmy, że mamy zapamiętać jedno najważniejsze zdanie, które teraz nam się przypomina. Nie walką budzimy się, a miłowaniem siebie. Tylko miłowaniem siebie. Ale też trzeba rozpracować, co to jest miłowanie siebie. Najpierw to są takie trochę schody. Chodź, to są takie schody, bo żeby dojść do miłowania, to najpierw trzeba być wolnym. No jak tu zrobić wolność w tym świecie, gdzie nic mi nie wolno, tak? Co? O jaką tu wolność chodzi wobec tego?
Wolność wewnętrzną.
Najpierw uzyskuję wewnętrzną wolność, czyli pozbywam się uwarunkowań moich programowych, co mózg trzyma, umysł trzyma, tak?
Wewnątrz siebie.
Czyli staję się wolna od wierzeń, przekonań, programów. Wolna. Wolna, odcinam się od wszystkich umów na poziomie energetycznym i to zrobimy 23 lipca na warsztacie. To jest bezwzględnie potrzebne, żeby odzyskać cząstki siebie. Ja całe lata odzyskiwałam cząstki siebie. Niedawno jeszcze znowu robiłam, co oddałam na ołtarz. Wstyd. Miałam bardzo głęboki, zakorzeniony wstyd związany z brzuchem i łonem. Dopiero kiedy i wtedy ta ochrona się robi brzuchowa, tak? Kiedy weszłam sobie w poziom energetyczny, ja patrzę, ja nic nie widzę, tylko balon na brzuchu, tak? Ta ochrona brzucha. Bo tam jednego ćwiczenia nie mogłam zrobić głębiej, więc zobaczyć tego złotego światła, więc zaczęłam obcałować swój brzuch, swoje te rozstępy po porodzie, tak? Potem swoje łono zobaczyłam, tam jest po cięcie szrama po nacięciu po porodzie. Ja to obcałowałam. Dopiero mi się z łona, z róży łona wyłoniło złote światło. Czyli jakie to jest ważne odzyskać siebie. Odzyskałam swój wstyd, który, a w ogóle to jest takie ćwiczenie, które będziemy też robić, iść na ołtarz, cośmy oddali siebie. Każdy ma coś innego, niekoniecznie to musi być wstyd. Ja ostatni mój element, który odzyskiwałam, to był wstyd. Natomiast to są części, które siebie, które oddaliśmy komuś. Rób ta, co chce ta, dajcie mi tylko trochę pieniędzy, sprzedaję siebie w pracy, sprzedaję siebie w związku, byle tylko przeżyć, tak?
A więc ofiarowujemy siebie, bo tak nas ustawiono. Daj mi swoje troski i cierpienie, a właśnie się naszym cierpieniem karmią. A ja ci zapewnię wszystko, co potrzebujesz. Więc wolność. Wolność na każdym kroku. Przecież śluby, ślubowanie partnerowi do końca życia jest wielkim ciosem w moje serce. Wiecie o tym? Że miłość jest tu i teraz. Ja nie mogę nikomu zagwarantować, że ja go za 10 lat będę kochała. Tak? A więc jest to niewolnictwo, jest to brak wolności. My z mężem wiele lat temu oddaliśmy sobie obrączki i śluby. My powiedzieliśmy sobie tak, to nie wiem, teraz już ponad 30 lat jesteśmy razem, ale to było 20 parę, kilka lat temu, kiedy ja pierwsza do Andrzeja mówię: Andrzeju, kochanie mój, ja chcę z tobą być z miłości, tak długo jak się da, a nie żeśmy coś podpisali. I ja mówię, ale jeśli uznasz, że będziesz bardziej szczęśliwy gdzie indziej, nie przy mnie, to będziesz miał ode mnie moje błogosławieństwo. I mój mąż Andrzej zrobił dokładnie to samo. Od tego czasu nie nosimy obrączek. Czujemy się wolni i ciągle kochający siebie. Następne wolność. Więc pełna wolność nam jest potrzebna, żeby dojść do stanu szczęścia. Stan szczęścia czym to jest? To też jest wysoki stan duchowy, ale na początku my ten stan szczęścia jako co jak my pojmujemy ciałem, jak my to odczuwamy, kobietki, powiedzcie.
Radość, luz, lekkość.
Radość, zadowolenie, przyjemność. To są takie, ja sama stwierdziłam, że to są stopnie. Oj, się czuję przyjemnie. Potem, o jakie zadowolenie. Potem radośnie. Potem doznałam właśnie w tym miejscu kiedyś na śmiechoterapii, miałam niesamowite doznanie prawdziwej radości z głębi, która wyszła. I to tak stwierdziłam, że radość ma wiele stopni, tak? I wtedy dochodzi do szczęścia, stan szczęścia, kiedy jeszcze dołożymy jedność, kiedy czujemy jedność ze wszystkim. I tego nieraz mówiłam, doznałam w 2013 roku.